Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Snow i zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w F E A R. Obecnie znajdujemy się przed serwerownią, do której uciekł nasz przyjaciel Grubasek. Zastanawia mnie tylko fakt, jak udało mu się przedostać, mm, przez tych wszystkich żołnierzy. Był on osobą, albo nadal jest, stosunkowo łatwo zauważalną, tak więc nie mam pojęcia, jak mu się to udało, ale chętnie, chętnie poznałbym te sztuczki. A my sobie tutaj powoli sprawdzajmy teren. Oczywiście drzwi, których nie możemy otworzyć. Dlaczego ty tu nie możesz się dostać, chłopie? Współpracuj. E, dobra. Serio? Hmm. Dobra, mało kto potrafi... A, teraz nie. Mhm. Dwa kopnięcia w powietrzu. Świetnie. Oczywiście cywilizowany sposób. Okej. Czy coś tutaj jest? Co my tu w ogóle mieliśmy zrobić? Oto jest pytanie. Dobra, mikrofon włączony. Zrobimy mały burdel. Niech sobie nie myślą. Wow. Okej, dobra. Czy mo- o, tutaj coś.
Okay, I'm showing that the network has been rebooted. Good job. It'll take a minute for the system to come back online.
Ustal za stan zaginionego oddziału, coś tam, coś tam, coś tam. Kurde, nasza postać jest... No nie. Smacznego. A to nie zadziałało tak, jakbym chciał. Żryj. Cholera, co się tu dzieje? Czy ja strzelam w ścianę? Tak. Fuck. Żryj kulę.
Dobra. Nasza postać nie dość, że jest bardzo skoczna, to jeszcze jak walnie kolbą, to zabija od razu. No i po co ci to było? U, co to jest? Co to jest? Co to jest? Aha, to jest telefon. O, Chryste, dobra. Mm. Jeszcze ktoś? Coś chce? Zmarnowałem dwa granaty. To mi się nie podoba. Panowie, oddawać moje granaty. Kto wam drzwi otworzył? Eee...
That Mapes guy was right about security being on a separate network. I can monitor the camera feed, but I don't have any direct access to the system.
No to chłopie, skoro teraz monitorujesz, monitorujesz kamery, widzisz, co się dzieje w budynku, to mów mi, gdzie są przeciwnicy. Dobra. Tutaj czysto. Kaktusik. Teraz będę skakał jak głupi i machał nogami cały czas. Aż w końcu się na coś nadzieję. Nadzieję? Czemu w tym budynku nic nie działa? Mogę tu coś? Też nic. Okej, nas tu nie było, a jest trup. Czy ja tam widzę... Nie wiem, co ja tam widzę. Aha, dobra. Co ci się, panie, stało? Uuu. Chcę się tam dostać. Nie mogę. Serio? Czy ja tutaj już byłem? Pytanie... Nie! Widzę cię. A przynajmniej przez chwilę widziałem. To mi się nie podoba. Cholera, wszystko pozamykane. Tu coś nie. Też nic. Tutaj nie. Ewidentnie będziemy musieli iść ta... tam. Dlaczego wszędzie, gdzie musimy się udać... O, myślałem, że to granat. Musi być jakaś krew. Otwórz to, otwórz to. Nie możesz. Fuck.
Dobra. Jestem przygotowany na wszystko, co na mnie ma wyskoczyć.
You're heading toward the last known location of that Delta team. Secure the site and wait for Jin.
Nie wiem, kto to Jean. Dobra. Ja czuję, że zaraz coś się wydarzy. Apteczka. Weź apteczkę, dziękuję ci bardzo. No jak diabli, czuję, że zaraz coś będzie. Halo?
You've seen her, haven't you? She is the original.
I just picked up Fettel's transmitter somewhere ahead of you. Be careful.
<laughs> Nie, tam był jakiś koleś, co lubi...
I was made from her, and I was born from her. We are separate, but we are one.
To nie był ten koleś, którego szukam. To był jakiś koleś, co znika. Okej, widzę apteczkę. Nie podoba mi się to miejsce. Kolejna apteczka, ale... Okej, coś słyszałem. Dobra, tu nic nie ma. Okej, tamtędy. Schowajmy się, niech latarka się naładuje. Bez latarki nie idę. Nie ma takiej opcji. Halo? O, świetnie, no co? Znowu... Nie! Dobra, to mój cień. Tu nic. Tu nic. E, tu nic. Dobra. Przynajmniej wiem, że stamtąd mi nic nie wyskoczy. Coś... Tutaj nic. Ogień piekielny.
O tak. Are you fucking kidding me? Tego tu nie było. No tak. Mhm. Mam wejść do pomieszczenia, gdzie wszystko się pali. Tam są drzwi, chłopie. Potrafisz robić taki magiczny rowerek w powietrzu, byś te drzwi wykopał. Dobra, niech chociaż latarka się naładuje. No, jestem przygotowany. Ała! Dobra, nie jestem przygotowany, nie chcę tam być. <laughs> Co mnie uderzyło? Mogę tędy wyjść? Nie mo- Jest! Y, tam. Latarko, nie. Nie, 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 proszę.
She is a prisoner, floating in darkness, like the unborn in the womb. Soon I will find her, and I will set her free.
Shit, I lost him again. Fuck!
Czyli ten koleś, który cały czas znika, to jest Fetel. Dlaczego do, teraz dopiero do tego doszedłem? Czy tutaj coś jest? Są schody na górę. Okej, apteczka. I nic. A tutaj coś mamy? O, dalsze pomieszczenia, które mają jakikolwiek sens. Dobra, to jest chyba w ogóle droga, którą musimy się udać. Tak więc pora na zbadanie piętra. To było tutaj? Tutaj, tak. Uuu, tak, chętnie, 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 chętnie. Fuck!
Fail. Na klawiaturze F jest obok G. Mój ostatni granat poszedł się... Oczywiście nie wyskoczysz. Delikatnie mówiąc, kochać z podłogą. Dobra. Może jakoś uda się bez niego przeżyć. Mm, tutaj? Tu? Tu. No jaja sobie robią. Na szczęście mamy spokój od tych... <laughs> Nie. Daj mi spokój. Lubisz się bawić światłami, zrozumiałem. Czuję grubszą sytuację. Halo? The fuck?
What do you think, Jin?
There was a lot of anger in this room.
That's great.
No co ty nie powiesz?
Got anything useful to add?
I don't see any bullet holes. There's no brass lying around either. These guys didn't fire a shot.
Then what killed them?
I don't know.
Well, figure it out.
Ja wiem.
All right, buddy, get moving. Vettel's gotta be close.
I'm not even sure where to start.
Ja wiem, co ich zabiło.
Almost complete liquefaction.
Halo? Czy ktoś mnie posłucha?
Maybe a chemical agent?
Nie ignoruj mnie. Ja wiem. Halo, halo, halo.
This is going to take some time.
O, o dziękuję. Siemano. E, teraz pytanie, do windy mam iść? I nie wiem dlaczego mam jakiś spadek klatek w windzie. Cudownie.
Watch your back.
Te, nie masz amunicji. Ham nie chce się podzielić. Okej. No i znów w mało cywilizowany sposób musimy się przedostać na dół. Mamy na co spaść? Aha, koniec rozdziału. Okej. Ewakuacja. Mamy podjąć próbę przechwycenia Vettela. Zakładam, że ta próba spełznie na niczym. Fiasko. Porażka.
Mm. Ktoś tu był przede mną. Ktoś tu psuje rzeczy. Co to było? Co to było? I dlaczego te szyby są całe? Jeśli to znowu te znikające gnojki. Pancerz. Pokażcie się. Uuu. Apteczka. Coś takiego jak granat, nie? Cholera. Tak. Myszka najwidoczniej się nas przestraszyła i gdzieś faktycznie uciekła. Y, Okej. Cip, cip. Kolejna apteczka. A, której nie możemy zabrać, bo zdrowie mamy już full. Shit, zapomniałem o... Zapominam cały czas o latarce. Przyjdziecie, czy ja mam przyjść? Bo już tak nie chce mi się czekać. Kurde. O! Zapraszam. Dobra, po tobie. Nie tchórzyć. Nawet wam pomrugam. Wskazuję miejsce, gdzie ja stoję. Wreszcie. No i kolejny z głowy. Tylko martwi mnie ubytek amunicji.
Chyba za niedługo rozstaniemy się z którąś z broni. A tego naprawdę bym nie chciał. Wow. Wow, wow, wow. Czy to był... Nie, to nie był granat. Ale spoko. Teraz możemy zrobić tak i tak. Nie, o fuck. Gdzie byłeś, cwaniaczku? Na czym się zaciąłem? No i już po tobie. A to co to? Dobra, podłoga, podłoga wam gnije. Shotguna nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie lubię shotgunów. Shotgun to jedynie w rezydencie. Uh, tu pusto. Wy mi oczywiście nic nie dacie. No, jakby inaczej. Tu chętnie, chętnie, chętnie. Dobra, sprawdzimy na razie tutaj. Aha, to tylko takie pomieszczenie. Dobra, odsłuchamy.
You have one new message. First message from
Harlan Wade. Mike, it's Harlan Wade. Chuck Habiger seems to think that people are blowing smoke up his ass on this Perseus situation. Now, I don't know which one of you shitheels over there is calling the shots, but you'd better stop dicking around fast, because the readings are getting worse by the minute. It's really a simple choice. You can either listen to the expert advice you're being given, or you can brace yourselves for the ass fuck of the century, because it's coming. You mark my words on that.
End of messages.
No, mój drogi, ktoś cię nie posłuchał. Raczej nikt cię nie posłuchał. I teraz faktycznie siedzimy po uszy w gównie. A przynajmniej ja siedzę. Tu, nie, nic, nic. Granat, me gusta. Dobra. Przeczuwam kłopoty. Nawet widzę kłopoty. No i co się drzesz? Nie przeklinaj.
No i pięknie. Szybki rzut oka. Nic, ty mi nie dasz. Eee, cholera. Pełno rzeczy, tylko nie dla mnie. Eee, tutaj? Nie. Eee, to też nie dla mnie. Szafy otworzyć nie możemy. Okej. Kolejna wiadomość.
You have one new message. First message from
Marshal Dissler. I, Marshal Dissler. Looks like you were right about the energy signature. Identical to the original. Still trying to come up with an explanation, but I figured you'd at least want confirmation. I'll be in touch when I know more.
End of messages.
Spoko. Okej. Sami sobie też zapiszemy grę. Bishop. To miejsce już mi się nie podoba. Za dużo krwi. Za dużo jak na mój gust. Dobra.